Małym Kacku. W Małym Kacku, tam jest Dom Kultury i tam w tym Domu Kultury zespół Hedge odbywał swoje próby. Do tej pory jego, jego wokalista jest związany z, z naszym miastem. Bodajże mieszka w Chylonie, z tego co, co się orientuję. Także Agnieszka Bracke to jest przykład osoby, która działa, prężnie działa, funkcjonuje i cały czas możemy się spodziewać utworów właśnie spod jej pióra wychodzących. Z innych autorów, którzy mieszczą się gdzieś pośrodku te, tego, tego czasu, o którym, który rozważamy, no, należałoby wspomnieć Antoniego Sutowskiego, bardzo ważnego kompozytora, w pana, dwóch panów właściwie, to są panowie, którzy są często wymieniani w duecie. Dzisiaj jest modne wymienianie panów, pań w duetach, ale to jakby nie, nie o tym mówię. Oni są wymieniani ze względu na to, że wspólnie zrobili piękną rzecz. Śpiewnik pieśni z Kaszub. Obaj panowie byli związani poprzez swoje miejsce zamieszkania z Gdynią. Władysław Kirstein, Kociewiak, i Leon Roppel, Kaszuba. E, obaj byli związani, związani poprzez miejsce zamieszkania z Gdynią. Nie wiem, nie powiem Państwu dokładnie, ile czasu pomieszkiwali tutaj. W każdym razie obaj czuli się związani i ich dzieło, e, najlepszy do tej pory śpiewnik wydany, to jest bardzo ciekawe, bo, jest, bo ten śpiewnik został wydany pięćset, z okazji rocznicy pięciusetlecia powrotu Gdańska do Polski. E, I do tej pory to jest najlepszy śpiewnik tego typu. Mógłbym Państwu mówić o tym, dlaczego on jest najlepszy. Po prostu to są kwestie i edytorskie, i muzyczne. Jest, wtedy jeszcze nie znano języka kaszubskiego, tego literackiego, jaki znamy dzisiaj. Nie było Rady Języka Kaszubskiego, która ustalała zasady i tak dalej, ale oni wybrnęli z tego. W tamtym czasie, niełatwym, potrafili wskazać za pomocą dostępnych czcionek wtedy, jak wymawiać te słowa. I wierzcie mi Państwo, każdy, kto nie zna nawet tego, nasz, tego języka, który, który jest, no nie ma takiego języka w Polsce i w ogóle na świecie gdzie indziej, potrafi od razu przeczytać poprawnie. Dzisiaj jest z tym problem. E, oni również byli związani z Gdynią.
Którego to jest roku?
E, no właśnie to jest zagwozdka, bo niektórzy twierdzą, że to jest e, sześćdziesiąty szósty. Właśnie to aż, aż, aż wstyd powiedzieć, prawda? Kiedy, kiedy Gdańsk wrócił do Polski?
tysiąc czterysta pięćdziesiąt trzy. Pięć.
pięćdziesiąt trzy, właśnie. Tak ktoś mi, ktoś mi podał taką datę. W każdym razie jest to na, najlepszy śpiewnik, jaki do tej pory, jeżeli chodzi o te regionalne śpiewy, przygotowano.
Kirstein i Roppel no, nie, nie napisali piosenek o Gdyni. Oni zbierali piosenki o Gdyni. Kirstein skupiał się na propagowaniu utworów kociewskich i chociażby na wspomnianym festiwalu w Tczewie jego, jeden z jego utworów został wykonany, a Roppel skupiał się przede wszystkim na utworach związanych tutaj nam bliższym regionem, czyli z Kaszubami, ale w tym śpiewniku nie znajdziemy żadnego, który byłby, któremu przypisano by pochodzenie gdyńskie. Również w tym tutaj nie znajdziemy bezpośrednio, to jest śpiewnik wydany nieco inaczej, może Państwa zmylić ta szata graficzna, Kasiepści Kòlãdë Gòdowé Spiwë. To jest śpiewnik kolęd utworów bożonarodzeniowych, również w języku regionalnym, ale ten śpiewnik jest związany z Gdynią poprzez osobę jednego z kompozytorów, Kazimierza Guzowskiego. Pan Kazimierz do tej pory mieszka w Gdyni. Nie, nie podam, tak jak pani była łaskawa, dokładnie ulicy i e, numeru domu, e, ale, ale nie o to chodzi. E, kilka pięknych jego, jego utworów tutaj, tutaj się znalazło.
Kociewiak Guzowski.
Słucham?
Guzowski to też Kociewiak chyba.
E, ale mieszka w Gdyni. To jest swój, nasz. <laughs> Z pewnością znacie Państwo taką, taką kolendę, którą, do której on napisał muzykę. Zanucę początkowy fragment. Hej braco, hej Kasiebi, nie zabądź ta ziecia z głębi, że niedługo, że za chwilkę gwiazdka bądze ty, gwiazdka bądze ty. To jest jego muzyka.
No widzicie, do chóru jest już kandydat, patrzcie.
Okej.
Głos super.
Na solistę.
<laughs> Po, po spotkaniu
No na solistę. Ale naturalnie, oczywiście.
Nie zapraszam, porywamy, a nie zapraszamy.
kilka, kilka utworów właśnie Kazimierza Guzowskiego, świetnego kompozytora, działającego człowieka z Gdyni, znalazło się w tym śpiewniku. Myślę, że, że teraz poprosimy naszych artystów, ale zanim do tego dojdzie, chciałbym jeszcze Państwu kilka cytatów, jeżeli pozwolicie. Ja mówiłem Państwu o tym okresie socrealizmu, w którym powstało wiele wartościowych utworów. Szperając, przeprowadzając kwerendę, przygotowując się do dzisiejszego spotkania, znalazłem takie wydawnictwo pod tytułem Marynistyka w muzyce, wydane w osiemdziesiątym roku w Gdańsku przez Państwową Wyższą Szkołę Muzyczną. I tutaj znalazłem dwa utwory, które w swej treści nawiązują do Gdyni. Jeden z nich właśnie jest muzyką wspomnianego Edwarda, Edwina, przepraszam, Rymarza. Słowa napisała pani Halina Pietrusiewicz. I tutaj, gdzie ta Gdynia jest, Państwo zapytacie, przeczytam fragment pierwszej zwrotki. Już wypływa z portu statek, dziób rozchyla morskie fale, coraz bliżej Wester, coraz dalej, coraz dalej Westerplatte, Gdańsk i Gdynia coraz dalej. A my mamy Gdynię na wyciągnięcie ręki.
Drugą zwrotkę proszę zaśpiewać.
Drugą zwrotkę.
No nie prosimy śpiewa jak
Szanowni Państwo, ja nie chcę robić konkurencji naszym artystom. To byłoby faux pas. Co prawda, co prawda nazywam się Fopke, ale takie faux pas by nie przeszło, myślę. I jeszcze jeden utwór, który, który ma w swoim, w swoim, w swoich trzewiach słowo Gdynia, to, i to ciekawe, pieśń marynarki wojennej. Jakżeby inaczej, skoro Gdynia jest siedzibą, prawda, dowództwa marynarki wojennej naszego państwa. Słowa napisał pan Roman Pisarski, a muzykę pan Feliks Rybicki. Rybicki. To jest kolejne nazwisko, które, które myślę należałoby wspomnieć. Tutaj Gdynia jest w drugiej zwrotce. Tu gdzie Gdynia, gdzie Kołobrzeg, wsiąkła w piasek polska krew, tu ojczyzna, tu nam dobrze, wśród bałtyckich fal i mew. I w ten sposób chciałbym wprowadzić do pieśni, którą za chwilkę usłyszymy, bo to będzie pieśń o rybaku. Zaprośmy naszych artystów.
Józef stary rybak jest, moja głowa siwo, ale mi się jeszcze dość zabawa mi kiwo. Dziwujcie się wszystkie baby, kiej pokręcę wąsa.
Chłop nie taki znowu straszny, choć wąsem potrząsa.
Skoro wypłynę łódką na wody rybek, wyciągnę pełne sieci. Najdorodniejsza z wdzięku urody najpierw przysmażę, potem zjem. Kiedy wypłynę łódką na wody rybek, wyciągnę pełne sieci, pełne sieci, najdorodniejsza z wdzięku urody najpierw ją przysmażę, potem zjem. O, rety!
Dziękuję.
W ten sposób przeszliśmy do, do, kolejnego, do kolejnej części naszego spotkania, którą chciałbym za Państwa pozwoleniem pod, poświęcić twórczości związanej z morzem, bardziej związanej z morzem, a e, zgodzicie się Państwo, że ze względu na położenie Gdyni e, to jest bardzo ważny temat, e, bo o czym pisać, jeżeli mówimy o Gdyni, jak nie o, o związku Gdyni z morzem. Przecież e, Polska właśnie poprzez Gdynię uzyskała okno na świat. Nic dziwnego, że ten temat był poruszany i w tym, tej twórczości, o której wspomniałem w poprzednim okresie, ale ma swoje poczesne miejsce również w twórczości lżejszego nieco gatunku, ale jakże popularnej, twórczości szantowej. Szukając materiału, znalazłem taki śpiewnik, który został wydany w Bydgoszczy w dziewięćdziesiątym roku, czyli dwadzieścia lat temu. Pani Grażyna Kryspin zredagowała śpiewnik pod tytułem Wiatr na wantach gra. Wertując go, szukałem oczywiście z piosenek związanych z Gdynią. A mo- może zanim zacznę, zapytam, czy ktoś z Państwa zna szantę, która jest związana tematycznie z Gdynią. Oczywiście wszystkie są związane, bo jest morze, prawda, temat, sternik i tak dalej, temat miłości pomiędzy tym, który żegluje, a czekającą na niego w porcie niewiastą. Każdy ma swój, z nas swój port, do którego wraca i Gdynia też jest takim portem. Czy Państwo jesteście w stanie podać taką jedną pieśń, która kojarzy się Państwu właśnie z, z, z Gdynią?